Rozdział piąty. Tragedia w Pondicherry Lodge. Była już blisko jedenasta, gdy dotarliśmy do ostatecznego celu naszej wycieczki. Wilgotna mgła i wielka stolica pozostały za nami. Noc wypogodziła się. Z zachodu wiał ciepły wiatr. Ciężkie chmury snuły się wolno po niebie, a od czasu do czasu zza chmur wyzierał półksiężyc. Było dość jasno, ale mimo to Tadeusz Sholto wziął jedną z bocznych latarni dorożki, żeby lepiej oświetlić nam drogę. Pondicherry Lodge stał na własnym obszernym gruncie, otoczonym, jedynie, otoczonym bardzo wysokim kamiennym murem, zwieńczonym tłuczonym szkłem. Jedyne wejście stanowiły wąskie drzwi okute żelazem. Nasz przewodnik zastukał do drzwi w szczególny sposób. Kto tam? Odezwał się szorstki, niski... Kto tam? Głos wewnątrz, ze wewnątrz. To ja, McMurdo. Powinieneś już poznawać moje stukanie. Dobiegły nas mrukliwe dźwięki i zgrzyt klucza. Drzwi cofnęły się ciężko i ujrzeliśmy w nich krępego, barczystego człowieka o szerokiej piersi, z oświetloną żółtym blaskiem latarni, o wysuniętą do przodu twarzą, który patrzył na nas badawczym, nieufnym wzrokiem. To pan Tadeusz? A reszta co to za jedni? Mój pan nie wydał mi żadnych poleceń co do nich. Nie? Bardzo się dziwię. Powiedziałem bratu wczoraj wieczór, że przyprowadzę ze sobą kilku przyjaciół. Nie wychodził dzisiaj przez cały dzień z pokoju. Nie mam żadnych instrukcji, a wie pan dobrze, że muszę trzymać się rozkazów. Pan mo- pana mogę wpuścić, ale pańscy przyjaciele muszą pozostać tam, gdzie stoją. Była to zupełnie niespo- niespodziewana przeszkoda. Tadeusz Sholto spoglądał zaniepokojony, nie wiedząc co począć. McMurdo, to brzydko z twojej strony, rzekł. Ja za nich ręczę, powinno to wystarczyć. Patrz, jest z nami młoda dama. Przecież nie może stać na ulicy o tej godzinie. Bardzo mi przykro, odparł nieubłagany odźwierny. Ci państwo mogą być pańskimi przyjaciółmi, co jeszcze nie dowodzi, że są przyjaciółmi mego pana. Dobrze mi płaci za spełnianie obowiązków, więc nie będę ich zaniedbywał. Nie znam żadnego z tych pańskich przyjaciół. O, przeciwnie, McMurdo, znacie, zawołał Sherlock Holmes wesoło. Nie przypuszczam, żebyście mnie mogli zapomnieć. Nie pamiętacie amatora, który walczył z wami trzy rundy w wieczór waszego benefisu u Alisona przed czterema laty?
Co? Czyżby pan Sherlock Holmes? Ryknął bokser. Dalibóg, jakem ja mógł pana nie poznać? Gdyby pan zamiast, gdyby pan zamiast stać spokojnie z daleka, podszedł do mnie i machnął swoim sierpem szczękę, bym pana od razu poznał. O, pan się zmarnował, takie zdolności. Mógłby pan zajść bardzo daleko, gdyby je pan wyzyskał. Widzisz, Watsonie? Jak mi się już nic nie powiedzie, zawsze jeszcze ten jeden zawód naukowy stoi przede mną otworem. Rzekł śmiejąc się Holmes. No, a teraz mam nadzieję, nasz przyjaciel nie będzie nas trzymał na zimnie. Proszę wejść, proszę wejść. Pan i pańscy przyjaciele. Przepraszam pana bardzo, zwrócił się do Tadeusa, ale mam bardzo ścisłe rozkazy. Musiałem się upewnić co do przy... pańskich przyjaciół, zanim ich puściłem. Kręta ścieżka posypana żwirem prowadziła przez pusty ogród do ogromnego, kwadratowego, pozbawionego wdzięku domu, który pogrążony był w cieniu. Blask księżyca padał na jeden róg i oświetlał jedno okno. Widok przygnębiaj... Widok wielkiego gmachu, w którym panowała ciemność i śmiertelna cisza, sprawiał przygnębiające wrażenie. Nawet Tadeusz Sholto był widocznie rozdrażniony, bo latarnia drżała i chwiała się w jego ręku. Doprawdy nie rozumiem, rzekł. Prawdopodobnie zaszła jakaś pomyłka. Zapowiedziałem Bartolomeusowi wyraźnie, że przyjdziemy, a mimo to w jego oknie nie ma światła. Nie wiem, jak to sobie wytłumaczyć. Czy on zawsze w ten sposób pilnuje swojej posiadłości? Spytał Holmes. Tak, utrzymał, utrzymał zwyczaje ojca. Był jego ulubionym synem. Widzi pan, i coś mi się zdaje, że ojciec zwierzył mu się z niejednej rzeczy, o której mnie nawet nie wspominał. Tam, gdzie pada światło księżyca, to okno Bartolomeusa. Ja, jest dość jasno oświetlone, ale zdaje mi się, że światło wewnątrz się nie pali. Tak jest, powiedział Holmes. Ale widzę blask światła w tym okienku obok drzwi. To pokój gospodyni. Tam zawsze siedzi stara pani Bertenstone. Bernstone. Wyjaśni nam wszystko. Ale może państwo poczekają tu parę minut, bo jeśli wejdziemy wszyscy razem, a ona nie została uprzedzona o naszym przejściu, może się przestraszyć, ale... Cicho. A to co? Podniósł w górę latarnię, a ręka jego drżała tak silnie, że kręgi światła Skakały dookoła nas zygzakowato. Miss Morstan chwyciła mnie za rękę i, i stanęliśmy wszyscy z zapartym oddechem i wytężonym słuchem. Z wielkiego, czarnego gmachu, rozdzierając ciszę nocną, doleciał rozpaczliwie smutny i żałosny dźwięk. Łkanie przerażonej kobiety. To pani Bernstone, rzekł Soho. Proszę, prócz niej nie ma tu innej kobiety. Poczekajcie, wrócę za chwilę. Pośpieszył do drzwi, zastukał w specjalny sposób i ujrzeliśmy wysoką, starą kobietę, która otworzywszy mu krzyknęła z radości. Ach, pan Tadeusz, jak dobrze, że pan przyszedł. Tak się cieszę, że pan przyszedł. Słyszeliśmy, jak powtarzała raz jeszcze, że jest wielce uradowana. Potem drzwi się zamknęły, a jej głos w nieuchwytnym już dla nas szepcie przewodnik zostawił nam latarnię. Holmes powiódł nią zwolna dookoła i przyglądał się bystro domowi oraz wielkim stosom śmieci sterczącym ze wszystkich stron. Miss Morstan i ja staliśmy obok siebie. Jej dłoń spoczywała w mojej. Cudownie subtelną rzeczą jest miłość. Oto nas dwoje, którzy nie widzieliśmy się nigdy wcześniej, którzy nie zamieniliśmy ze sobą jednego czułego słówka ani spojrzenia, w godzinie trwogi stanęliśmy przy sobie, a dłonie nasze instynktownie szukały się wzajemnie. Później nieraz zastanawiałem się i zdumiewałem nad tym, ale w tamtej chwili wydało mi się to najnaturalniejszą rzeczą. Ona zaś mówiła mi potem niejednokrotnie, że i jej instynkt nakazał zwrócić się do mnie po pocieszenie i ochronę. Staliśmy tedy, trzymając się za ręce, jak dwoje dzieci, a w naszych sercach panował błogi spokój pomimo ciemnej, tajemniczej atmosfery, jaka nas otaczała. Co za dziwne miejsce, rzekła Miss Morstan, rozglądając się dookoła. Zdawałoby się, że wszystkie krety w całej Anglii urządziły tu najście. Widziałem coś podobnego na stoku wzgórza w pobliżu Ballaratu, gdzie pracowali poszukiwacze złota. Przyczyna jest ta sama, rzekł Holmes. Wszystko to są ślady poszukiwaczy skarbu. Nie zapominaj, że szukali go przez sześć lat. Nic dziwnego, że cały teren jest pełen dołów i nasypów. W tejże chwili drzwi otworzyły się z hałasem i wypadł Tadeusz Sholto.
a wycią- z wyciągniętymi przed siebie rękoma i wyrazem przerażenia w oczach. Coś się stało Bartolomeusowi! Krzyknął. Boję się! Moje nerwy! Ach, moje nerwy! Istotnie, był na pół przytomny ze strachu, a jego ruchliwa, blada twarz, wychylająca się z wielkiego karakułowego kołnierza, miała bezbronny, błagalny wyraz twarzy, wyraz wystraszonego dziecka. Wejdźmy do domu, rzekł Holmes suchym, stanowczym tonem. O, o tak, wejdźcie! Prosił Tadeusz Sholto. Tadeusz. Ja doprawdy nie czuję się na siłach dawać panu jakiekolwiek wskazówki. Poszliśmy za nim do pokoju gospodyni, położonego po lewej stronie korytarza. Stara kobieta chodziła niespokojnie, przerażona, załamując ręce, ale widok Miss Morstan zdawał się mieć na nią kojący wpływ. Niech Bóg błogosławi pani słodką, spokojną twarzyczkę, zawołała histerycznie szlochając. Na pani widok od razu czuję się lepiej. Och, co ja dziś miałam za dzień! Nasza towarzyszka poklepała ją po chudej, spracowanej dłoni i szepnęła kilka miłych kobiecych słów pocieszenia, które przywróciły rumieńce pobladłym policzkom gospodyni. Pan zamknął się na klucz i nie odpowiada na moje pukanie, wyjaśniła. Przez cały dzień czekałam, żeby mnie wezwał, a że często lubi być sam, więc mnie to i tak bardzo nie zdziwiło. Ale przed godziną zdjął mnie strach, że się coś stało. Poszłam więc na górę i spojrzałam przez dziurkę klucza. Pan Tadeusz musi pójść na, gó- pójść na górę. Musi pan pójść i sam zobaczyć. Widywałem pana Bartolomeusa przez dziesięć lat w smutku i radości, ale z takim wyrazem twarzy nie widziałem go nigdy. Sherlock Holmes wziął latarnię i poszedł naprzód. Tadeusz Sholto drżał cały i szczękał zębami. Był tak poruszony, że musiałem go wziąć pod rękę, bo nogi się pod nim uginały. Idąc po schodach, Holmes dwukrotnie wyjmował z kieszeni lupę i przyglądał się bacznie jakimś śladom, które mnie wydawały się zwyczajnymi plamami błota na macie z włókien kokosa, która pokrywała stopnie. Holmes wchodził wolno, stopień po stopniu, trzymał latarnię nisko i rozglądał się bystrym wzrokiem w prawo i w lewo. Miss Morstan została z wylękłą gospodynią.
Trzeci bieg schodów wychodził na prosty, długi korytarz. Z prawej strony na ścianie wisiał wielki, wielki indyjski gobelin. W lewej stronie, w lewej ścianie było troje drzwi. Holmes szedł korytarzem w ten sam powolny sposób, rozglądając się bacznie, my zaś dążyliśmy tuż za nim, a długie, czarne cienie włóczyły się po posadzce. Trzecie drzwi były celem, do którego zmierzaliśmy. Holmes zapukał, a nie otrzymawszy żadnej odpowiedzi, chwycił za klamkę, usiłując otworzyć drzwi. Były zamknięte od wewnątrz i to na szeroki, mocny rygiel. O ile mogliśmy dostrzec oświetlającą szparę. Klucz w zamku był trochę przekręcony w bok i nie zakrywał całkiem dziurki. Sherlock Holmes schylił się, zajrzał i natychmiast wstał, gwałtownie wciągając powietrze. Watsonie, rzekł wzburzony, to jakaś piekielna sprawa. Spójrz no, co ty sądzisz? Schyliłem się do dziurki i wnet cofnąłem się ze zgrozą. Blask księżyca padał po pokoju snopem tajemniczego, migocącego światła. Wpatrzona we mnie, zawieszona, jak się zdawało, w powietrzu, bo poniżej, dookoła wszystko tonęło w cieniu. Widniała twarz. Twarz naszego towarzysza, Tadeusa Sholto. Ta, ta sama wysoka, łysa czaszka, to samo pasmo rudych włosów dookoła, ta sama blada cera. Rysy jednakże zastygły w strasznym uśmiechu, w potwornym skrzywieniu, które na tle tego cichego pokoju, skąpanego w księżycowym blasku, robiło nieopisane, wstrząsające wrażenie. Twarz ta była tak podobna do twarzy naszego nowego znajomego, że odwróciłem się, aby się upewnić, czy jest on istotnie z nami. W tejże chwili przypomniałem sobie, że, ob- że byli bliźniętami. Okropne, rzekłem do Holmesa. Co tu począć? Trzeba wyważyć drzwi. Odparł i rzucił się całym ciężarem na zamek. Zatrzeszczał, zgrzytnął, ale nie uległ.
Zabraliśmy się więc wspólnymi siłami. Tym razem drzwi ustąpiły z nagłym trzaskiem i znaleźliśmy się w pokoju Bartolomeusa Sholto. Pokój urządzony był jak pracownia chemiczna. Na ścianie, na wprost drzwi, wisiała półka, a na niej dwoma rządami stały różnej wielkości butelki. Stół zaś zarzucony był palnikami Bunsena, prób- próbówkami i retortami. W rogach stały gąsiory z kwasami oplecione łoziną. Jeden pękł widocznie, bo płynął z niego strumień ciemnej cieczy. A, a w powietrzu unosiła się ostra woń przypominająca odór dziegciu. W jednym kącie, wśród stosu gruzów i tynków, stały przenośne schodki, a nad nimi znajdował się w suficie otwór wystarczająco duży, by swobodnie mógł się przez niego wydostać dorosły mężczyzna. Przed schodkami leżał niedbale rzucony długi zwój liny. Przy stole, w drewnianym fotelu, siedział pan domu, skulony, z głową opuszczoną na lewe ramię, o twarzy zastygłej w strasznym, niezrozumiałym uśmiechu. Był sztywny i zimny. Nie życzył widocznie, nie żył widocznie już od kilku godzin. Zdawało się, zdawało mi się, że nie tylko rysy jego oblicza są, ale wszystkie członki postaci były powykrzywiane i powykręcane w fantastyczny sposób. Obok jego spoczywającej na stole dłoni leżało szczególne narzędzie. Ciemny kij z twardego drewna, z kamienną główką w kształcie młotka. Niedbale przywiązany sznurkiem, obok leżała kartka papieru, a na niej nabazgrane kilka słów. Holmes spojrzał i podał mi kartkę. Patrz, rzekł znaczącym tonem. Przy świetle latarni odczytałem ze zgrozą znak czterech. Na miłość boską, co to wszystko znaczy? Popełniono morderstwo, odparł, pochylając się ciałem. A, spodziewałem się tego. Spójrz! Wskazywał coś, co wyglądało jak długi, czarny cierń, wbity w skórę tuż nad uchem. Wygląda jak cierń, rzekłem, bo to jest cierń. Możesz go wyjąć, ale uważaj, zatruty.
Uchwyciłem go dwoma palcami i wydobyłem z taką łatwością, że pozostawił tylko prawie niewidoczny ślad w postaci maleńkiego ukłucia. Wszystko to jest dla mnie nieprzeniknioną tajemnicą, rzekłem. Zamiast się wyjaśniać, sprawa zaciemnia się coraz bardziej. Od chwili wejścia do pokoju zapomnieliśmy zupełnie o towarzyszu. Stał w drzwiach. Istny obraz rozpaczy, załamując ręce i zawodząc. Nagle krzyknął przeraźliwie. Skarb znikł! Zawołał. Okradli go ze skarbu! To otwór, przez który spuszczaliśmy skrzynkę. Pomagałem mu. Byłem ostatnią osobą, która go widziała. Zostawiłem go tu wczoraj wieczorem, a schodząc ze schodów słyszałem, jak zamykał drzwi na klucz. O której godzinie? O dziesiątej. Teraz nie żyje. Przyjdzie policja i będę podejrzany, że przyłożyłem rękę do zabójstwa. Tak, jestem pewny, że mnie posądzą. Ale panowie mnie przecież nie podejrzewają. Panowie nie myślą, że to ja. Czyż sprowadziłbym panów tutaj, gdybym tak zro- gdybym zrobił? Bo, o Boże, Boże, ja chyba szaleję. Wymachiwał rękami i tupał nogami, jak w nieokiełznanym szale. Nie ma pan żadnego powodu do obaw, panie Sholto, rzekł Holmes, łagodnie kładąc mu dłoń na ramieniu. Proszę posłuchać mojej rady. Niech pan jedzie na posterunek i zgłosi sprawę policji. Niech im pan zaproponuje wszelką pomoc. Zaczekamy, póki pan nie wróci. Nieborak posłuchał, poszedł na pół przytomny i niebawem usłyszeliśmy, jak potykał się na ciemnych schodach.